Pozdro! Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Abra, to Klok.
Bobek!
I dzisiaj jest ze mną Abra L A i gramy w najlepszą grę na świecie.
Z tej strony Bobek!
Gramy w Stumble Guys, najlepszą normalnie.
Z tej strony Bobek!
<laughs> Z tej strony Bobek, czy ty, czy, czemu jesteś ostatni, Abera?
Jestem ostatni. Ja, ja nie, bo ja, ja akurat nie umiem, nie umiem tej gry przechodzić, wiesz?
Ja jestem jako pierwszy i mam nadzieję, że ty też będziesz jako pierwszy, więc nawet sobie, nawet, nawet nie rób sobie jaj, że chłopie będziesz jako... O nie, walnęło mnie to tak w, normalnie w dupsko mnie to walnęło. Słuchajcie, gramy w super epicką grę!
Z tej strony Bobek.
Gram... A, co tu się dzieje? Czemu to jeszcze dalej leci? Gramy w najlepszą normalnie epicką grę.
O, to jesteś ty, jestem za tobą.
Ta, widzę cię. Wow, ale mnie tutaj cepnęło w łe...
Gramy w najlepszą grę, Stumble Guys.
No... Co jest grane? Ja muszę się skupić, bo tutaj, yy, dobra, w sumie to, to po co się kupić? Słuchajcie, gramy w najlepszą grę, tu koło mnie jest Abra, a tam jest masę osób, które się chcą, chcą być w tej szesnastce. To zapraszam chłopaków.
Zostawcie suba dla Bobo, jeżeli chcecie więcej podrobionego Fall Guy.
O, ile tu osób biegnie. Tak, słuchajcie, gramy w ogóle w podrobionego Fall Guysa. Właśnie tak, słuchajcie. I to jest po prostu moim zdaniem najlepsza gra na całym świecie, ponieważ pierwszy etap, jak widzicie, normalnie elegancko zaliczony. E, Aberka ucieszony jest w szesnastce, ja jestem też ucieszony w szesnastce.
Ja się dobrze bawię, to jest najważniejsze, nie?
Ta, ale powiem ci, ta, ta gra jest taka fajna, że się nie denerwujemy na niej, tylko wiesz, o co chodzi, spokój, chillerka.
Tak, tak, ja mam przy niej chill.
Tak. O, to jest jako druga giereczka. Słuchajcie, to jest taki, to jest taka giereczka, która Aberki zdaniem mogłaby być w Fall Guysie.
Pa, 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 pa. Tak, tak, serio, to jest na miarę Fall Guysa zdecydowanie.
No. <clears throat> Miarowy Fall Guys. Ciekawe, czy ktoś odpadnie. Nie, <laughs> chyba nikt nie odpadł. Ej, coś ci powiem, naprawdę są spoko zawodnicy. No to nawet dobrze, bo będzie jakiś wyższy poziom. Tak mi się wydaje.
Ktoś odpadł.
O, no w sumie już dwie, dobra, trzy osoby odpadły.
Trzy osoby.
I teraz ludziska kolejne normalnie trzeba przeskakiwać lasery. Jeszcze ile? Ej, ty, a da się tutaj w ogóle chwytać ludzi, czy nie za bardzo?
Laser Tracer.
Jak to działa?
Nie! I właśnie chciałem o tym mówić, że kurde, gdyby tu się jeszcze dało trzymać ludzi, to to już byłoby naprawdę za dobre.
<clears throat> No. Ale, ale zawsze mówiłeś, że w Fall Guysie to jest niefajne. Wow!
Przechodzę.
Wystraszyłem się, że odpadłem, chłopie.
Tak, tak, ale ta gra jest na tyle chillowa, żeby mnie to nie denerwowało.
<laughs> Nie, jakbyś odpadł, czy jakby cię ktoś chwytał?
Jakby, jakby ktoś mógł mnie trzymać.
<laughs> No, to ja powiem ci, nie wiem, ciężko by powiedzieć, ale mamy już kolejną, trzecią giereczkę. To jest chyba półfinał albo... To jest, to jest półfinał?
Finał.
Półfinał. Finał to już jest?
No?
Łocie, sunę! Dobra, to trzeba się w takim razie postarać, Abera. Rozpoczynamy wielki bieg, ale wiesz, co mi się wydaje? Że to naprawdę są mega dobre osoby. Serio są mega dobre oso- osoby.
Tak myślę, że to są koksy?
No, myślę, że to są koksy totalne. Ale patrz, przede mną jest typo! O nie, no ja cię su... Jak muszę... O jest! Przeszedłem! Wyprzedziłem go! Dobra, full focus teraz, full focus.
Nie! Walnęło mnie trzy razy.
Full focus, full focus, Bobek skup się, Bobek się skup, Bobek się skup.
Nie, nie, to ja... To ja nie mam szans ogólnie już, nie?
Patrz, patrz, patrz na to! Pierwsza giereczka w Stumble Guys!
Dawaj, wygraj!
Wygrana!
Tak jest!
Ej, ale kurde, jak dobrze idzie.
<laughs> Superancko, Abra to kloc wygrywa, czyli to jest Bobek, bo Abra jest klocem, co nie? Chyba wiecie o tym dobrze.
Ty, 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 a ty nie chcesz bana na milionowicach?
Abra jest klocem śmierdzącym! <laughs>
<laughs> No chyba nie aż tak. No nie aż tak.
I druga giereczka, Aberka jest koło mnie.
Floor flip! Nigdy w to nie grałem ogólnie, wiesz?
O nie, tutaj się w ogóle ja też nigdy w to nie grałem, bo... z- Wow! Nie lubię już tego, już tego nie lubię, ci powiem. Już tego naprawdę nie lubię, bo tu będzie dużo znaczyło od tego, czy, jest, czy biegniesz jako pierwszy. Jak się zrobisz tylko...
Ale my biegniemy pierwsi, więc spoko, dla nas jest okej.
A, <laughs> ale wyobraź sobie, jakbyś zrobił tutaj tylko jeden błąd, to byś miał... O! Co to jest? Co tu się wy...
Jakie to jest... Ej, to jest akurat epickie.
Co mnie to zrzuciło?
Wywaliło mnie.
Nie, no mnie też ten młotek zrzucił, totalny niefart.
Wywaliło mnie, no.
Dobra, i jest, przeszedłem teraz. A tobie jak tam idzie? Jak tam, Obero?
Przeszedłem dalej, ale kurde, no mogłem być pierwszy, a nie będę, nie?
Ty, tylko wiesz co ci powiem? Tutaj będzie... Co jest grane? O nie, no i właśnie o tym widzowie mówiłem, że jak tylko ktoś normalnie... No nie, Abera, o nie, no ja nawet teraz przejść tego nie mogę.
To ja sobie tu przechodzę, nie?
No co są za ludzie? Dobra, biegnę z drugiej strony, bo tutaj mi się chyba...
A jak ja mam tutaj w ogóle... Aha, tu ktoś musi nadepnąć, abym ja mógł przejść.
Ja cię sunę.
Dobre, jestem drugi ogólnie, ale poczekam.
E, a ja powiem ci, no mam, mam taką bardzo niefajną lipę. Dobra, teraz mi się udało. Czyli musisz jak? Poczekać aż... Ej, ten koniec jest głupi. Naprawdę koniec jest mega...
Tak, jest, jest dziwny. Samodzielnie nie jesteś w stanie go przejść.
Tak, jest... No jest! Udało mi się, dobra, jestem! Co, ty się kwalifikujesz, chłopie? Ej, wiesz co?
No poczekałem na ciebie.
Wydaje mi się, że tutaj naprawdę będziemy... Albo nie. Ej, będziemy chyba długo czekać, tak mi się wydaje.
Ej, stary, ta gierka mnie zaskakuje. Patrz, te różowe kostki, co się obracały, no nie?
No.
Takie głupie, ale takie zarąbiste.
Różowe kostki, poczekaj. No wiem, wiem, tam na początku.
Takie zarąbiste.
Takie inne, nie?
Czemu Fall Guys na to nie wpadł?
Fajne by to było na przykład Fall Guysie. Fall Guys robi jakieś dziki, jakieś różne dziwne rzeczy, a tutaj Stumble Guys, no i to ogólnie ci powiem, naprawdę jest fajne, mega dobrze przekminione moim zdaniem.
Tak, a tu takie proste rzeczy, nie?
I naprawdę ta giereczka jest w ogóle moim zdaniem taka bardziej... Co jest grane? Yy, yy...
Nie grałem w to nigdy.
Ja też tego za bardzo nie znam, ale dobra, spróbujmy, może nam się uda, może nam, może nam się uda. Znaczy, oj, coś, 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 coś ci Aberka nie wyszło.
Aha, już, już spadłem.
Teraz pytanie, te one rozwalają ludzi, czy jak? Dobra, ja nie wiem za bardzo.
Stary, nie, chyba nie. Aha, to czy rozwala ludzi?
Chyba nie. Eee... Wow, ono nie, nie, nie rozwala, nie rozwala.
Okej, dobra.
Ja się bałem przez chwilę, że to rozwala, a to jak coś nie rozwala, więc y, totalny chill.
No i spadłem.
Dobra, chillera.
Ej, ja mogę, stary, tego ogólnie nie przejść, nie?
Jak możesz tego nie przejść, chłopie? Musisz to przejść.
Serio, jestem na samym końcu.
Ej, no jak to <laughs> na samym końcu, Aberka? Nie żartuj sobie nawet. Chłopie.
Dobra, okej, tutaj ciach.
O, a jestem jako pierwszy!
Bobek Mysner pierwszy. Osiem osób przychodzi, więc chillera totalna. Dobra, tu jakaś kula wielka.
Lecę, trochę nadrobiłem.
Co to jest za kula? Dobra, przechodzimy teraz dalej. Cyk, na pełnym speedziku. Teraz się tutaj chowamy.
No nie!
I patrzcie.
Popchnął mnie.
Ej, koksuwa, mi się mega ta giereczka podoba. Ej, naprawdę, będę pierwszy. Ej, Aberka, chodź, bo tu jest masę osób za mną. Dawaj, idziesz?
Dobra, lecę.
Bo tu są takie kule.
Jestem. Kulę mam teraz.
Dobra, ja cię widzę, ja cię widzę. Jak coś kuli się nie da przejść za pierwszym razem całej. Poczekaj, ja muszę cię...
Okej.
O, widzę cię gdzieś tutaj z boku. Chowaj się teraz, szybko chowanie. Dobra, i biegnij, i biegnij, stary.
Dobra.
Biegnij i się dostaniesz, dobra.
Dobra. Nice! Ej, jeżeli ja to przeszedłem, a robiłem to przez dziesięć minut teraz, to naprawdę jest git.
Nice, siódmy jesteś. <laughs> O, tutaj patrzcie na typa, który też się chyba dostanie. Niebieski normalnie, nawet nie wiem, jak to nazwać. Ale Aberka to znaczy, że mamy już drugą arenkę i drugi finał. To, to, to...
Eee, dosłownie tak.
Y, a naprawdę, Aberka, mamy już drugi finał w tej samej grze?
Nie, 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 stary. I drugi będzie wygrany.
<clears throat> Drugi wygrany! Oj, to powiem ci, naprawdę dałeś teraz w tym momencie wyzwanie. Ale powiem ci, nie wiem, nie wiem, czy to się uda, ale trzeba to, słuchaj, spróbować.
Robimy!
Dobra, ja już sobie tutaj jestem dalej i trzeba normalnie...
Nice. Jako jedyni, stary, to przechodzimy teraz, wiesz o tym?
Tak?
O.
Serio? <laughs> Czyli ty biegniesz za mną, a za nami...
Tak. Patrz, za na... patrz, odwróć się, odwróć się! Nie, poczekaj, odwróć się. Serio, patrz.
Nikogo nie ma!
Ci ludzie nie idą za nami, nie?
Dobra. <laughs> Ej, bez kitu. Tam jest długo, długo nic. Ej, serio.
Weź sobie to wygraj, stary, bo naprawdę, no <laughs> widzisz, co tu się dzieje.
<laughs> Weź sobie to wygraj. Nie! Zrzuciło mnie! Ty jesteś teraz pierwszy. O nie, to mi się nie pod... No nie, znowu się zbagowałem. Aberka, czyżbyś...
Oj, też spadłem.
Czyżbyś ty wygrał? Czy nie wygrasz? Jak, jak to wygląda?
Nie, stary, teraz jesteś pierwszy. Oj, ty jest za nami w ogóle.
Pierwszy będę? Ty, dawaj chłopie, no teraz to trzeba się postarać, bo... Oj, oj, dobra, ja mogę to wygrać, ale czekam, <laughs> czekam, jesteś ty. Kamień, papier, nożyce!
Dobra, trzy, cztery, papier.
Dawaj, dawaj, cztery, kamień! Czyli, nie, wygrałeś, dawaj!
Wygrałem. Papier wygrywa z kamieniem.
Kończysz to, Aber.
Kończyć czy poczekać na nich? Może dajmy szansę, jed... dajmy szansę. Niech on zobaczy, że stary, będę centymetr od tego i akurat kliknę W. Kumasz?
Spadł, ziomek, patrz! Patrz, co robi, patrz!
Dawaj, dawaj go, nie!
<laughs> Spadł znowu! <laughs> Nie!
Dajmy im szansę, serio, niech myślą, że mają szansę.
Tak, patrz, co
No patrz, co się dzieje.
robi! Dobra, przejdzie, dawaj, kończ! Kończ!
Dobra, kończę, tak!
Kończ! Mamy to! Wygrał w tym momencie.
Za dobre to jest, <laughs> naprawdę.
<laughs> Ludziska! Kolejna ręka! Czyżby kolejna wygrana, Aberka, jak myślisz?
No stary, jeżeli nie wygramy, no to ja, ja się popłaczę.
E, popłaczesz się?
Jesteśmy ostatni.
E, no w sumie zauważyłem, że jesteśmy ostatni, ale będziemy pierwsi, nie martw się, Aber.
No.
Ile tu ludzi w ogóle? No nie, ludzie mnie zrzucili, no bez kitu, jak za dużo tam ludzi biegnie, to jest y, ten problem, że te pikselki odbijają od siebie. Niby nie da się popychać, ani nic, ale jednak y, to jest trochę, w sumie trochę lipa, że się nie da po popychać moim zdaniem.
Bo czasami to popychanie by naprawdę, słuchajcie, pomogło. Tak, tak, tak mi się wydaje.
O, Bobuś chce być cheaterem i popychać ludzi niewinnych.
Wow, ale <laughs> co?
Nie, no naprawdę spadłem, a byłem już na mecie, lol.
A mi ta giereczka w tym momencie mega po... Ej, ja, ja mówiłem coś, że nie chcę popychać ludzi i że spadłem na początku, a teraz dałbym radę być...
Będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy.
I co?
Nie!
Kto jest pierwszy? Powiedz... Nie no, powiedz, Aberka, kto był pierwszy, no.
Pierwszy jest...
No. Kto? <laughs> Kto?
No, Abra Minecraft.
Abra to? <laughs> To? Ja...
Minecraft.
Jaki ja mam nick? Abra to?
Kloc.
Pamiętasz? Kloc. A wiesz czemu kloc?
Dawaj, zaskocz mnie.
Bo śmierdzisz klocem.
Yy, nie przypominam sobie takiej sytuacji.
<laughs> Jak to sobie nie przypominasz, chłopie? Tak walisz klocem na kilometr. Ludziska, napiszcie w komentarzu Abra wali klocem, to dostaniecie serduszko. O, <laughs> zobaczymy ile osób...
Mm, to, to nie jest najmilsza rzecz na świecie, powiem ci.
Co? A to, to co byś chciał? Abra to kloc? Tak lepiej czy nie?
<laughs> Nie no, może już być co może być już <laughs> wali klocem. Nie no.
<laughs> Wali klocem. Ale w kolejnym odcinku Stumble Guys zrobimy Bobo wali klocem. Bobo to kloc.
Dobra, pasuje.
Dobra? Żeby nie było. Żeby nie było, ale teraz chciałbym piłkę nożną. Dasz mi piłkę nożną? Proszę. A, jak, y, ja też tego nie grałem, a ten młotek, młotek na końcu był coś zlagowany.
Ej, tego też nie grałem nigdy. Over and under.
Ale dobra, trzeba się postarać. Ewidentnie, że trzeba... To jest finał? Nie, to nie jest finał.
Nie.
To nie jest finał, więc... Oj, coś tam ci chyba nie wyszło, Abera zauważyłem.
O Jezu, strasznie źle mi teraz poszło, no.
Tu przez środek nawet, nawet nie próbuję biec przez środek. Ej, dobra.
Nie, no bez sensu przez środek akurat.
Ej, dziwaczny to jest jakiś chłopie, totalnie. Dobra, udało mi się. Tutaj cyk, cyk.
Dobra, jestem.
O nie, ktoś mnie wyprzedzi. Ale dobra, mam szansę go jeszcze tutaj chwycić normalnie. Dobra, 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 dobra. Schodki jakieś się pojawiają. Nie, no czemu ten schodek zniknął? No co jest grane?
Aha, tu boczkiem trzeba? Można tu boczkiem, dobra.
Patrz, co tu się dzieje na koniec, chłopie. Te schodki są ciężkie, aż poczekam na ciebie. Patrz, Aberka. Patrz.
Dobra, łatwiutko.
O nie, udało ci się.
Ej, bo akurat, nie, rozumiem, że są zręcznościowe.
Nice.
O, tak bym powiedział.
Tak, no. Dobra, cztery osoby.
Dobra, wskoczę dla bezpieczeństwa.
Skoczysz, <laughs> dobra, to ja też skoczę.
Dla bezpieczeństwa.
Dla bezpieczeństwa, ale mogliśmy jeszcze poczekać. Tu już się ktoś chyba poddał. Ej, dobra! Strażak, albo nie strażak, Rzymianin był jako ostatni. I czyli Aberka, y, dotrwaliśmy w tym momencie do finału, czy mi się coś wydaje, czy, czy, czy coś mi się uroiło?
To stary i jeszcze go wygrywam teraz.
<clears throat> Ty go wygrywasz?
No.
Ty, ty myślisz, o nie, T N T Run!
To jest gierka pode mnie.
Nienawidzę tego Fall Guys! Ej, chłopie, nienawidzę tego Fall Guys. To jest tak samo jak w Fall Guysie, czy nie? Powiedz ty mi, bo ja...
No mniej więcej.
Bo ja za bardzo tego jeszcze nigdy nie grałem, ale mam nadzieję, że Abra to ty jesteś Klok, więc, yy, więc mam nadzieję...
Abra to kloc.
Abra to... <laughs> O, dzień dobry, proszę pana. O nie!
O kurde.
Jak ty mnie tutaj normalnie chciałeś zaskoczyć, chłopie. Dobra, czy ktoś już odpadł, czy nie? Nie, jeszcze nikt, jeszcze nikt nie odpadł, więc y, to mi się za bardzo nie podoba. Dzień dobry, Abera, dzień dobry, witam serdecznie sąsiada.
Abra to kloc.
O dobra, już ktoś tu już odpadł ewidentnie. Tak mi się... O nie!
O nie, to był naprawdę... Ej, trzeba uważać, chłopie, już tam na dole... O nie, zwarzywiłem w tym momencie. Ej, dobra, zostaliśmy sami we dwójkę, Abra! Zostałem ja i ty.
Dobra, ja mam tutaj mega lipę ogólnie teraz, nie?
O nie! Dobra, ja też miałem mega lipę. Dobra, totalną miałem mega lipę, ale dobra, fajnie, że, że jesteśmy we dwójkę w finale, bo jednak któryś z nas to wygra, a ja za bardzo za T N T, za T N T Jumpem nie przepadam, ale mam...
Pode mną jest taki krater, stary, taki krater już mi zrobiłeś, że jeżeli ja spadnę, a mam, mam mniej tych plastrów miodu, ja mam mega lipę.
<laughs> Pod, pod tobą jest... No, bo ja... Bo ja to się staram tak, chłopie, zrobić, żebyś jednak spadł, bo, bo wiesz, ja tutaj nie, że, nie, że jestem chamem, ale T N T Jumpa to ja za bardzo nigdy nie ogarniałem i jednak y, chciałbym spróbować go wygrać. Ej, Aberka, no weź ty, chłopie, spadnij, bo ja już normalnie... O nie! Zwalniłem!
Nice! I to nie na dolnej platformie się utrzymałem.
Ej, powiedz ty, Aberka, czemu ty zawsze T N T, T N T Jumpa musisz wygrać?
Dobrze, abera le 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 le.
Nie podoba mi się to! Kolejna ręka! Aberka już czwarta, to co? Y...
Jungle roll!
O, jesteśmy koło siebie, dzień dobry.
Ja zrobię mój tajny myk. Tajny myk, że bokiem pobiegnę, no.
Fajny twój myk, czyli bokiem. O ty boku, no. O, patrz jak w ogóle tam szybko normalnie przeskakujemy i tam już zabieramy, żeby pozostali już nie mieli tych kamiennych płytek. Dzień dobry, Abra. Dzień dobry, jak tam ci idzie?
A ty jesteś pierwszy, nie?
No, a ty jesteś drugi, <laughs> więc...
A ty jesteś, a ty jesteś lamusem.
E, co? Czym ja jestem, Abera? Co żeś ty powiedział? Co żeś ty powiedział?
Strasznym pajacarzem, pawianem.
Ale to jest, ale ty, ale nie, ale dobra, to, to, to tam przechodzimy bokiem, żeby nie było. Tam przechodzimy bokiem. Oj, dobra, i oby teraz, obyś...
Tak, boczkiem, zdecydowanie. Stare boczkiem, no.
O nie!
Ojojo.
Spadłem! Ej, patrzcie, mnie zrespiło!
Czemu cię tu zrespiło? Ale nie, patrz, ja już tu chcę bokiem, już tu chcę bokiem, patrz.
Tu chcesz już bokiem? To się chyba nie da.
Nie, nie da się tu... Oj, zwarzywiłem, tu się nie da bokiem. A dobra, a spróbuję...
E, ale wiesz co?
Czekaj, a tutaj, no tu się już da.
E, powiem ci, mamy... Tu się da, tu się... Ej, a da się stąd... Poczekaj, da się stąd, stąd skoczyć tam?
Jak daleko da się pójść właśnie?
Nie da się. Ej, w ogóle patrz, Aberka, gdzie są ludzie, tak bez kitu, tak, tak bez jaj.
Ej, patrz, a jak pójdę do mety od drugiej strony?
<laughs> Da się?
Patrz, patrz, patrz.
Co? Co jest? Ej, patrz!
Czekaj.
Ej, przecież!
<laughs> Po prostu w ten okrąg trzeba było wejść, dobra.
<laughs> No, po prostu w ogród, ale wiesz co ci powiem, to było <laughs> śmieszne. Patrz, jaka tu chmara ludzi biegnie, chłopie, co jest grane.
No.
Ej, jak ci ludzie tego nie dają rady, to ja za bardzo nie wiem, chłopie, może my z jakimiś komputerami gramy, czy, czy, ale nie no.
Ej, ale to jest mega dziwne, że jakby nam tak szybko to idzie, nie?
No, ale powiem ci, no naprawdę. Ej, ale to nie, to nie są boty, nie? To są ludzie zwykły.
Nie.
<clears throat> Bo, bo tak sobie gramy.
No.
Ale bez kitu, patrz, trzynaście, cztery...
Patrz, już trzynaście, czternaście, szesnaście, dobra.
O, dobra, zakwalifikowane.
To oni falami lecą, zauważ, to, to nie jest tak, że pojedynczo oni lecą, tylko zawsze falami się wbijają.
Tak. <clears throat> No, bo, bo po prostu mi się...
Wydaje mi się, że to po prostu polega na tym, że trzeba mieć po prostu jakieś szczęście. Ej, bez kitu, ci ludzie po prostu nie mogą, nie...
O!
Co jest grane? Ej, to jest...
Uwielbiam tą grę i to jest kolejna gra, która uważam, że powinna być w Fall Guys.
A czemu to nie jest w finale? Czemu to nie jest w finale, chłopie? Co jest grane? Czemu to nie jest w finale?
Stary, nie wiem. O Jezus, o Jezus, walnęło mnie, najgorzej.
To ja zobacz... Po, początek ci się nie udał, to jak początek tutaj...
A.
Ej, patrz jaka chmara ludzi biegnie, dobra, abalelele, lecimy, lecimy, nie śpimy. Tutaj jak coś, dam ci podpowiedź, dwa razy jumpa naciskaj, dwa razy spację, jak płyniesz tą wodą, to będziesz szybciej jeszcze płynąć.
Jestem trzeci.
To jest taka...
E, wolę nie, wolę nie próbować.
Tylko, no może cię wywalić, ale to jest y, dobra taktyka, ci powiem. Dwa razy jump i patrz co ja zrobiłem. Patrz jaka jest różnica między mną a kolejną osobą. Widzisz to?
Dobra, ja doganiam, stary, pierwszego, nie? Więc jeszcze chwilka.
No a wiesz, to jest pierwszy.
Ty jesteś pierwszy!
No.
Nie, źle nacisnąłem akurat.
O nie, ja też! O nie!
Ale źle.
No, no co jest grane?
Ej, no nie, beznadziejnie teraz sobie zrobiłem. Nie, nie.
Dobra, ja jestem drugi, a ty? Jak?
Ja nie wierzę, stary.
Dawaj, Aberka, dawaj!
Będę czwarty, a mogłem być pierwszy.
<laughs> Ja jestem drugi.
Ej, ale ty cały czas jak płyniesz, to spamujesz spację?
Tak, cały czas naciskam, tylko tam na koniec już przestaję, bo wtedy jesteś o wiele szybszy, chłopie. Cały czas spamujesz, no, bo masz takiego jumpa, double jumpa robisz i wyprzedzasz wszystkich.
Serio?
To jest serio mega dobre.
Okej, to ja myślałem, że ty żartujesz.
<laughs> Nie, nie no, sąsiedzi, ja wiem, że w Minecrafcie nie jesteśmy dla siebie mili, ale w Stumble Guys yy, <laughs> mogę być miły dla ciebie.
<laughs> No tak, tak.
Ej, to jest finał! O nie, ja tego nie lubię, a to jest finał. Nie podoba...
Dobra.
O, dobra.
O Jezus, ty przeszedł.
<laughs>
Dobra, to chociaż ty wygraj, stary, w takim razie.
Dobra, na razie mi się podoba. Naprawdę na razie mi się podoba, ale zobaczymy jak, jak ludziska będzie... O nie! O nie! O nie! Lewandowski mnie wyprzedził!
Robert, gol!
Robercik! Ej, no co jest za la... Jaja! Robercik mnie wyprzedził! Ej!
Jestem pierwszy chyba.
Jak to jesteś... Jesteś pierwszy, ty też mnie wyprzedziłeś. Dobra, to mi się nie podoba, ale dobra.
No. Jesteś ty, no nie?
Dobra, dawaj! No nie!
Dobra.
Nie! Nie!
Dawaj, dawaj, będę przed, będę przed.
Dawaj! Dawaj! No!
Jest!
Jest!
Tak! <laughs>
Robert Lewandowski był drugi! <laughs> Ej!
Nice!
Cztery razy finał i cztery razy wygrane!
Abrelelelele!
Ludziska, powiedzcie mi, czy ta gra nie jest najlepsza na świecie.
<laughs> Za dobre to jest.
To jest najlepsza gra na całym świecie! Jeśli chcecie więcej odcinków, subskrybujcie, lajkujcie i, i widzimy się ponownie. <laughs>
Yo!